Teraz, moi bracia, tutaj tego wieczoru, jeśli ktoś nie głosi Bożego uzdrowienia jako Bożego lekarstwa na chorobę, to ciekawi mnie, jak może zastosować zbawienie bez zastosowania Bożego uzdrawiania.
My brethren here tonight who doesn't preach divine healing as uh, the cure for sickness, I wonder how you could apply salvation without the, we ever had any sickness. We never had any sin. But sin came as a result, uh, or sickness came as a result of sin.
Pamiętajcie, choroba nie pojawiła się wcześniej, nim nie pojawił się grzech.
Pardon.
Jednak choroba przyszła jako rezultat grzechu.
Then sickness is of sin.
Choroba jest atrybutem grzechu.
It's what sin produced was the attribute.
Właśnie to wyprodukował grzech. To jest ten atrybut.
Like the tree, it bears the apple.
Podobnie jak drzewo, które rodzi jabłka, a one są atrybutami drzewa.
It's the attribute of the tree. Now, if sickness is, and some people try to separate it, all the attributes of sin, gloominess, weary, temper, malice, envy, strife.
Czy to była choroba? Niektórzy ludzie próbują to oddzielić. Czy były to te wszystkie inne atrybuty grzechu? Pesymizm, znużenie, zły nastrój, złośliwość, zazdrość, spory.
They didn't have to make a separate atonement for each one of those things.
Oni nie musieli oddzielnie pokutować za każdą z tych rzeczy.
The one atonement takes care of all of it.
Jedno przebłaganie wystarczyło na wszystko.
For instance, as I've often said, if there was a big uh, animal here on the platform, a big bear or a lion, he had his claw in my side and was tearing my side out, it wouldn't be necessary for me to try to find some kind of a knife that could cut his claw off.
Na przykład, jak często mówiłem, jeśli tutaj na platformie byłoby jakieś wielkie zwierzę, duży niedźwiedź albo lew, a on położyłby swoją łapę na moim boku i rozrywałby go, wtedy nie szukałbym jakiegoś noża tylko po to, aby odciąć tę łapę. Jeśli uderzyłbym go w głowę, wtedy zabiłbym tę łapę i całego niedźwiedzia.
If I just knocked the thing in the head, it would kill the claw and all.
Jeśli uderzyłbym tym narzędziem w głowę tego zwierzęcia, było po wszystkim.
It would take care of the whole thing as long as I killed the animal, kill its head.
Cóż, głową każdego atrybutu grzechu jest grzech.
Well, the head of every one of the attributes of sin is sin.
Gdy Jezus przyszedł i uporał się z grzechem na Golgocie, On zabił grzech, a zarazem każdy atrybut, który idzie z nim w parze.
And when Jesus come dealing with sin at Calvary, He kills, amen, and completely redeemed us back to God.
Amen. I zupełnie odkupił nas dla Boga.
And today we are sons and daughters of God, perfectly redeemed by a perfect Redeemer, the Lord Jesus Christ.
Dzisiaj jesteśmy synami i córkami Boga, doskonale odkupieni przez doskonałego Odkupiciela, Pana Jezusa Chrystusa.
Amen.
Amen.
Oh, that makes me glad to think about it.
Och, kiedy o tym myślę, to sprawia, że czuję się szczęśliwy.
Now, we have not got it in full.
Teraz nie posiadamy tego w pełni.
That's true. But we have the, um, the earnest of our salvation.
To prawda, jednak mamy zadatek zbawienia.
We have the earnest.
Mamy ten zadatek.
If there is, now we are not a past temptation.
Nie przeminęły jeszcze pokusy, ani nie jesteśmy tymi, na których grzech nie ma wpływu, ale Jezus pomaga nam we wszystkich pokuszeniach.
No, neither are we above sin. But Jesus will help us in every temptation. And now when I do wrong, I'm ready to repent.
Jeśli zrobię coś złego, to jestem gotów pokutować.
Anyone else is that wants to live right with God.
Każdy jeden chce żyć właściwie przed Bogiem.
You don't desire to do wrong, but when Satan upsets you somewhere, because there is an atonement waiting for me.
Ty nie masz pragnienia robić źle, jednak kiedy szatan przewróci cię gdzieś, wtedy jest przebłaganie, które na ciebie czeka.
If I confess my wrong, God's just to forgive it.
Jeśli wyzna moje błędy, Bóg po prostu je odpuszcza.
And the same thing is when you have got sick.
Tak samo jest, gdy zachorujesz.
No sign you're immune from sickness, but in every time God is willing to deliver you from that sickness.
To nie znaczy, że jesteś odporny na chorobę, jednak zawsze Bóg jest chętny, by ciebie od niej uwolnić.
See, every time that you get sick, you go to God and ask Him, and then He's willing to deliver you because there is an atonement.
Widzicie? Za każdym razem, kiedy jesteś chory, idziesz do Boga i prosisz Go, a On jest chętny, aby cię wyzwolić, ponieważ jest tam przebłaganie.
It's based upon your faith in that atonement, which is your redemption.
Zależy to od twojej wiary w to przebłaganie, które jest twoim odkupieniem.
And if we know that this joy that we have, just being the earnest money on what lays ahead, what will it be when we draw the full benefit Of the policy, what will it be?
Jeśli wiemy, że ta radość, którą mamy, jest tylko zadatkiem tego, co leży przed nami, wtedy co to będzie, kiedy otrzymamy pełną zawartość tej polisy? Co to będzie?
My, some people say how people scream and cry and act when the, the Holy Spirit gets on them.
Och, niektórzy ludzie mówią, że gdy ktoś przyjmuje Ducha Świętego, to krzyczy, płacze i zachowuje się dziwnie.
I wonder really what it will be when we get to glory.
Zastanawiam się, jak to będzie, kiedy dostaniemy się do chwały.
What kind of a in their hands, Hosanna, glory to Him, sits up on the throne, Hosanna, singing, waving palms.
Jest powiedziane, oni śpiewali pieśń z gałązkami palm w swoich rękach. Hosanna, chwała temu, który siedzi na tronie. Hosanna, będziemy śpiewać i machać palmowymi gałązkami.
That'll be a marvelous time. And if just the attribute makes me feel like I do sometimes, what will it be?
To będzie wspaniały czas. Jeśli więc tylko atrybuty sprawiają, że czuję, iż muszę coś uczynić, to co będzie potem?
I'll have to have a different body to stand it. But it's the one sure thing.
Muszę mieć inne ciało, abym to wytrzymał.
But I know a temptation comes up in my refuge, me from that temptation and sets me free.
Jest jedna pewna rzecz, kiedy przechodzę pokuszenia, a uciekam się do Niego, do mojego schronienia, wtedy Bóg wybawia i uwalnia mnie z tego pokuszenia.
My heart rejoices in the glory.
Moje serce się raduje, wtedy patrzę wstecz i myślę, o Boże, jak Ty to uczyniłeś?
Back and think, oh God, how did you do it? How happy I am.
Jakiż jestem szczęśliwy.
You know, if tempted on something, if you'll just make Jesus your refuge and shut your eyes and pass right by, it'll be the sweetest experience that you've ever went through.
Kiedy jesteś naprawdę poważnie kuszony odnośnie czegoś, a uczynisz Jezusa swoim schronieniem, wtedy zamykasz swoje oczy i idziesz wprost przez to, a potem staje się to najsłodszym przeżyciem, jakie kiedykolwiek przechodziłeś.
Samson one time and run out to kill him. He killed the lion, and when the Holy Ghost come up on him, well, he kills through the lion as he would a little kid or animal.
Pewnego razu, kiedy nadbiegł lew, aby rozszarpać Samsona, on go zabił. Kiedy Duch Święty przyszedł na niego, och, on zabił tego lwa z taką łatwością, jakby to było jakieś małe zwierzę.
So when one day passed, uh, a lion's carcass laying there, the old frame, and some bees had built uh, honeycombs in there, and he eat it, and they said it was the sweetest honey he ever eat.
Pewnego dnia, kiedy przechodził obok leżących tam zwłok starego szkieletu, jakieś pszczoły zbudowały tam plaster pełen miodu. On go zjadł i powiedział, to był najsłodszy miód, jaki kiedykolwiek jadłem.
The very thing that was going to kill him. And when he passed by and seen the old carcass, he enjoyed the honey off of it.
Była to ta sama rzecz, która miała go zabić, a kiedy po czasie przechodził obok, widząc te zwłoki, zasmakował miodu, który był w tej samej rzeczy.
So is it now. Amen. When I can see that old life that I once loved and now it's dead as all midnight, I'll tell you, I can raise my hands and praise the Lord and eat the sweetest honey I ever eaten all my life.
Podobnie jest teraz. Amen. Kiedy mogę widzieć to stare życie, które kiedyś miłowałem, a które teraz jest martwe jak trup, mówię ci, mogę podnieść moje ręce, chwalić Pana i jeść najsłodszy miód, jak kiedykolwiek jadłem.
Just joy unspeakable and full of glory.
Jest to niewysłowiona radość, pełnia chwały.
When I can go by and look down there upon and see like that young fellow a while ago, many others, saying, Brother Branham, my mother was dying of the T B.
Kiedy spoglądam wstecz, mogę tam widzieć tego młodzieńca, który był tu przed chwilą i wielu innych mówiących: bracie Branham, moja matka umierała na gruźlicę.
This one is in a wheelchair. This little fellow was this way and that way.
Ten był na wózku inwalidzkim, a ten mały jegomość miał to, a tamten tamto.
And now you ask the Lord Jesus, and He made them well.
Prosiłeś Pana Jezusa, On ich uzdrowił.
I'm telling you, it just makes your heart lift way up.
Mówię wam, to po prostu podnosi wasze serca.
What will it be if that's just the, is just the earnest?
Jeżeli teraz mamy tylko ten zadatek, to co to będzie, kiedy naprawdę będziemy mieli zupełne odkupienie?
What will it be when we really have full redemption?
Czy to nie będzie cudowne?
Won't it be wonderful? Oh my, how that great time, the joy it'll be.
Ojej, jaka to będzie radość w tej wielkiej chwili, jeśli mam obietnicę zmartwychwstania tego starego, śmiertelnego domu zarazy, w którym się obecnie znajduję, jeżeli mam przyobiecane odkupienie i zupełnie nowe ciało, ono nigdy się nie postarzeje i nigdy nie zużyje.
Then, if I have promised the resurrection of this old mortal pest house that I live in here, if I have been promised a redemption, a brand new body, it'll never be old, it'll never be withered down. What to have some kind of an earnest of that out of the atonement to prove to me have it.
Otrzymałem jakiś zadatek z tego dzieła pojednania dla potwierdzenia, że będę go miał. To jest właśnie to, że kiedy widzisz leżącego na łóżku mężczyznę z powodu raka, a nasi kochani lekarze mówią, to już jest poza naszymi możliwościami, wtedy klękasz i prosisz drogiego Pana Jezusa zgodnie z Jego słowem, z Jego pojednaniem, z Jego obietnicą, a wtedy widzisz, jak ten człowiek powraca znowu do zdrowia, staje się silny i rumiany.
And that is when you see a man laying ridden on the bed with cancer, and our beloved doctors have said it's done past the stage of our help, and kneel down and ask the dear Lord Jesus according to His word and His atonement and promise to do it, and see that man raised up to a healthy, stout, red-faced man. I'm telling you, it's the sweetest honey you ever eat. Right.
Certainly is.
Mówię wam, to jest najsłodszy miód, jaki kiedykolwiek jedliście.
And we're sure of it. God has said so.
To jest prawda, z pewnością jesteśmy tego pewni.
The book of Redemption.